Cześć kochani, przetestujemy sobie dzisiaj farby do włosów, czyli będzie takie farbowanie na żywo. Pierwszy raz będę używać farby bez amoniaku. Zawsze używam tych tradycyjnych właśnie z amoniakiem. Mam nadzieję, że to w ogóle chwyci moje odrosty, że włosy będą ładnie zafarbowane. Oczywiście robimy się na blond. I to jest farba z L'Oreala. Poprzednio używałam farby z L'Oreala z serii Preference, z których bardzo byłam zadowolona. Niestety teraz nie było mojego odcienia, w ogóle mm, żadna farba z tych Preference nie bardzo mi się podobała, więc kupiłam sobie nową właśnie bez amoniaku. Mam nadzieję, że trochę ładniej będą moje włosy wyglądać, nie będą tak zniszczone. I też mam <laughs> nadzieję, że w ogóle dobrze to wyjdzie, ponieważ dzisiaj wyjeżdżam na wakacje, także mam nadzieję, że nie będę ani siwa, ani żółta. Farbę, którą dzisiaj będziemy testować, to jest farba właśnie Loreal Prodigy pięć. Kolor, który tutaj mam, to jest numer dziesięć kropka dwadzieścia jeden, porcelana, bardzo, bardzo jasny, opalizujący blond. I to ma być blond, z tego co czytałam z recenzji, w ogóle bardzo dużo jest negatywnych recenzji. Bardzo się boję, zobaczę jak to będzie wyglądać na moich włosach, mam nadzieję, że sobie krzywdy nie zrobię. Wczoraj oczywiście robiłam test uczuleniowy, tutaj za uchem, nic mi nie wyszło, wszystko jest ok, nie mam żadnego czerwonego placka, ale troszeczkę mnie skóra szczypała, jak nakładałam właśnie tą farbę. Ale czytałam, że to jest normalne, że wszystkie dziewczyny praktycznie tak reagują. I tak, co ja chciałam powiedzieć? Może ja Wam pokażę tutaj w zbliżeniu, jak te kolory mają wyjść tak w, na próbnikach tutaj, na opakowaniu. Widzicie, ta farba się chyba nie nadaje do bardzo ciemnych włosów. Wydaje mi się, że to właśnie ze względu na to, że ona nie zawiera amoniaku. Bo najciemniejszy, jaki tu preferowany jest, to jest taki e, średni blond, można powiedzieć, może taki jasny w kierunku do średniego, coś takiego. I e, też czytałam, że farby z L'Oreala e, różnią się właśnie tymi numerkami tutaj po tej kropce. E, na przykład e, farby, które mają jedynkę, to są odcienie chłodne, jedynkę i dwójkę. Farby, które mają po kropce zero, to są odcienie neutralne, które mogą wpaść, wpadać w delikatnie żółty, chłodny odcień, a te farby, które mają po kropce trójkę, to są farby ciepłe, czyli żółte. Więc ja mam tutaj dziesięć kropka dwadzieścia jeden, czyli to jest takie połączenie właśnie dwóch chłodnych odcieni, jeden bardziej perłowy, drugi właśnie taki chłodny. Mam nadzieję, że będzie fajny, że będzie ładnie wyglądać. Mam nadzieję, że też nie wyjdzie siwy na moich włosach. Więc tak, co miałam o tych farbach powiedzieć, to kupiłam sobie dwie sztuki. Oczywiście będę farbować odrosty. Nałożę farbę na odrosty na jakieś dwadzieścia pięć, pół godziny maksymalnie, a potem pięć minut przed czasem po prostu nałożę sobie na, na długość włosów, zwilżę najpierw włosy, potem nałożę sobie tą farbę na włosy, przeczekam pięć minut, potem zmyję, nałożę odżywkę i tak dalej. Pokażę Wam, jak ona wygląda w środku. Niestety ona nie ma tego aplikatorka takiego fajnego i podobno jak się ją rozprowadza, to też jest e, dosyć płynna. Więc mam nadzieję, że mi nie sp-, nie spłynie z włosów. To jest ten krem e, koloryzujący właśnie w takiej tubeczce. E, tutaj mamy, e, tutaj mamy krem utleniający. Myślałam, że to jest odżywka, to jest krem utleniający, czyli tutaj mamy krem koloryzujący, tu mamy utleniacz.
A tutaj jest taka mała odżyweczka, która też mała nie jest, bo to jest sześćdziesiąt mililitrów, więc na parę razy mi starczy. I oczywiście do tego są dołączone czarne rękawiczki. Tak to wygląda. Dobrze, więc ja sobie wszystko przygotuję. Wypiję sobie jeszcze przedtem wapno, zawsze tak robię, ponieważ niestety ja mam taką tendencję właśnie, że farby może nie tyle, że mnie uczulają, co bardzo mnie szczypią mocno w głowę i czasami nawet robią mi takie małe ranki. Kiedyś jak miałam w dwóch przypadkach coś takiego. Więc <laughs> odkąd fryzjerka mi powiedziała, żebym właśnie piła wapno przed farbowaniem, to to robię. Więc dobra, idę się napić wapna i zaczynam farbowanie. Prawdopodobnie nie będę Wam pokazywać w trakcie, jak ja nakładam farbę i tak dalej, bo jest mnóstwo takich filmików. Odsyłam Was do y, filmiku Kasi Ciasteczko, która pięknie pokazała wszystko. Ja też się właśnie farbuję pod ten filmik, pod Kasi filmik z farbowaniem. I tyle, no. Mam nadzieję, że nam się uda, że mi się uda, że będzie ładnie to wyglądać, że moje włosy będą pokryte w całości, nie będzie jakiś plam. Pokażę Wam tylko szybciutko, jak moje włosy teraz wyglądają. Z góry to wygląda tak, mam oczywiście odrościki. Tu jest boczek. Od dołu. Włosy mam niemyte przez trzy dni, czyli mam troszeczkę już takie przetłuszczone, więc będzie jakaś tam bariera właśnie na skórze. Dobrze, <laughs> zaczynamy. Dobrze, kochani, więc farbę mam już nałożoną na włosy. Jeżeli chodzi o samo farbowanie, jak się wyciska tą farbę po zmieszaniu, mucha mi lata, po zmieszaniu jest ona takim delikatnie różowawym odcieniu, ale w czasie właśnie jak ją nakładam na włosy, to pod koniec już staje taka szaro-fioletowa, ale nie jakaś taka bardzo, bardzo ciemna, jak to niektóre farby potrafią być ciemne, szare, tylko tak delikatnie ma takie właśnie chłodne odcienie. Więc tak, i samo farbowanie jest dosyć przyjemne, chociaż moim zdaniem ta farba powinna być bardziej gęsta, bo jest dosyć płynna, może nie spływa z włosów, bo tak jak widzicie nic mi tutaj nie kapie, ale w momencie jak ją nakładałam, to z tego aplikatora po prostu zanim dostała się ta farba na głowę, to skapywało, po prostu trzeba coś rozłożyć na podłodze, żeby Wam nie zachlapała. To tak, i następna sprawa jest taka, że bardzo ładnie pachnie, w ogóle nie śmierdzi amoniakiem, no bo nie, nie ma amoniaku, ładny ma zapach. I muszę Wam powiedzieć, że zawsze jak się farbuje, to nie ma opcji, żeby kot podszedł gdzieś blisko właśnie do tej miseczki, gdzie ta farba jest rozłożona, bo no, nie da rady, prawda? No kot ma bardzo wyczulony węch. A tym razem moja ta szara kotka Baryłka podeszła pod samą miseczkę, wąchała z takiej odległości tą farbę i po czym się jeszcze oblizała i odeszła, więc <laughs> farba naprawdę ładnie pachnie, więc to, to trzeba jej przyznać. I troszeczkę, odrobinkę mnie szczypie w głowę. Teraz już nie, nie czuję tego za bardzo, troszeczkę tutaj gdzieś z boku, ale to też nie cała głowa mnie szczypała, tylko gdzieniegdzie. Wydaje mi się, że w, w miejscach, gdzie na przykład, bo przedtem wyczesywałam sobie włosy grzebieniem, mogłam gdzieś tam podrażnić tą skórę głowy, tak? I w tym miejscach właśnie mnie troszeczkę szczypała. Więc tak, to wszystko. A, i jeśli chodzi o wydajność tej farby, nałożyłam, rozło-, znaczy Rozprowadziłam sobie całe opakowanie właśnie w miseczce, bo nie było aplikatora takiego do nakładania, więc w miseczce to musiałam zrobić wszystko. I jak nakładałam farbę na włosy, to tak tutaj na sam przód, po bokach i na czubek głowy mi wszystko super starczyło, a potem musiałam Marcina zawołać i bałam się, że na tył głowy mi po prostu tej farby nie starczy, że będę musiała drugie opakowanie otworzyć, a tego nie chcę. Chcę to drugie opakowanie zatrzymać jeszcze na następne farbowanie w razie czego. Ale gdy będzie potrzebna, to otworzę, nie, nieważne, zaraz Wam powiem wszystko, o co chodzi. Więc ona wydaje mi się, że nie jest zbyt wydajna, po prostu normalnie farba starcza mi na to, żeby nałożyć na odrosty i jeszcze zostaje w miseczce tyle, żeby po dwudziestu minutach dołożyć ją sobie no, na końcówki włosów. Natomiast tym razem, tak jak mówię, bardzo, bardzo malutko już jej było, zanim nałożyłam właśnie na tył głowy, więc musiałam Marcina zawołać, żeby mi to ładnie rozprowadził, żebym po prostu tej farby, żebym tej farby nie zmarnowała. No matko, ale trudne słowo normalnie, masakra. Dobra, więc e, trzymam ją teraz dwadzieścia minut, znaczy jeszcze nie, ale będę ją trzymała dwadzieścia minut. I teraz właśnie mam dylemat, ponieważ e, nie mam już tej farby, a na końcówki włosów e, nie jest ona nałożona. I zastanawiam się, czy po dwudziestu minutach właśnie rozprowadzić to, co mam tutaj na odrostach, e, rozprowadzić na całe włosy, czy to wystarczy, e, żeby właśnie pokryć tutaj końcówki włosów, żeby były w identycznym kolorze, czy zmieszać jeszcze odrobinę tej farby właśnie z utleniaczem, e, a resztę po prostu odłożyć. Powiedzcie mi, czy farba, która już jest otwarta i na przykład połowa jest użyta, czy ona może wytrzymać, oczywiście nie rozrobiona i tak dalej, tylko w tych tubeczkach pozakręcana, w, w ciemności i tak dalej, w chłodnym y, otoczeniu, czy to może wytrzymać na przykład trzy miesiące, czy to się nic nie popsuje, czy się nie zepsuje właśnie ta farba. Więc tyle, no. Na razie trzymam sobie to na włosach, pokażę Wam, jak ona wygląda z tyłu. Końcówki są nieruszone. Wygląda to tak, jakbym na końcówkach coś tam miała, bo wiecie, ciężko jest nałożyć farbę tak, żeby w ogóle tych końcówek nie ruszyć, tak? Odrobinkę są mm, tak ma- maźnięte, co, co niektóre właśnie te końcówki, ale jak widzicie, tutaj w ogóle nie jest ruszone. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie nie widzę tego siwego, takiego szarego odcienia. Bardzo się cieszę z tego powodu, bo ja nienawidzę właśnie swoich włosów, jak są szare, siwe. I też nienawidzę żółtka na głowie, wiadomo. Więc na razie to tak wygląda. Zobaczymy, jak będą rozjaśniane moje włosy, więc poczekamy. I chyba wydaje mi się, że otworzę trochę tej farby, jeszcze zmieszam ją i pokażę Wam w ogóle, jak ona wygląda, bo zapomniałam Wam pokazać jej konsystencji i koloru i tak dalej. Więc czekamy dwadzieścia minut. Dobra, więc tak, spójrzcie. To białe to jest krem utleniający, a to jest krem koloryzujący. I widzicie, on ma taki brzoskwiniowy odcień, więc ja sobie to złączę i Wam pokażę.
I jak to wygląda? Robi się taki ładny brzoskwiniowo-różowawy odcień, taki no ładny, <laughs> nie jest szary, ale na końcu właśnie robi się szara ta farba. Jeżeli chodzi o konsystencję, to jest taka, widzicie? Trochę spływa. Trzeba naprawdę uważać, żeby nie spłynęła Wam. Dobra, więc ja sobie to jeszcze rozprowadzę na końcóweczki. Dobrze, moi kochani, więc to już jest kolejny dzień. Nie nagrywałam wczoraj Wam efektu końcowego, ponieważ nie miałam czasu, musiałam się do końca spakować, musiałam wyruszać w podróż. W tej chwili jesteśmy już w Jastrzębiej Górze, czyli pięćset kilometrów dalej od Warszawy. Jeżeli chodzi o moje włosy, zaraz Wam powiem wszystko, co i jak i co o nim sądzę właśnie o tym farbowaniu. I tak, jeżeli chodzi właśnie o moje włoski, to wczoraj tylko zmyłam farbę, spłukałam ją, nałożyłam dwa razy szampon i nałożyłam sobie odżywkę, tą co była dostarczona właśnie do farby. I tyle. I więcej nic na nie nie nakładałam. Dzisiaj też nie myłam już włosów, to jest po prostu tylko jedno zmycie farby. Nic poza tym. Włosy są wysuszone, wyprostowane i tyle. Zaraz Wam pokażę efekt końcowy. Jeżeli chodzi o tą farbę, to jest farba w ogóle bez amoniaku, tak jak już wspominałam. Nie spodziewałam się takiego efektu, szczerze Wam powiem, naprawdę wyszły bardzo, bardzo ładnie. Te włosy są w jednolitym kolorze. Odrobinkę mi się wydaje, że to, tutaj jeżeli chodzi o odrost, miałam dużo ciemniejszy właśnie odrost niż moje włosy ogólnie, po całości. I ten odrost wyszedł odrobinę ciemniejszy, ale wygląda to naprawdę bardzo ładnie i naturalnie moim zdaniem. Nie ma takiego y, kasku, takiego hełmu. Nie myślałam, że taki efekt będzie, ponieważ ta farba jest bez amoniaku. Nigdy nie używałam właśnie farb, które nie zawierają amoniaku y, i myślałam, że po prostu efekt będzie dużo <laughs> słabszy. Włosy wyszły naprawdę bardzo ładne, ładny kolor, ładnie się rozjaśniły. Jeżeli chodzi o to, czy się zniszczyły moje włosy, czy nie, moim zdaniem wyglądają nawet troszeczkę lepiej niż przed farbowaniem. W momencie, kiedy spłukiwałam tą farbę, zanim nałożyłam odżywkę, mogłam spokojnie przez wilgotne włosy przeprowadzić palce. Czyli no nie były wysuszone, nie były sianowate, tak jak przeważnie jest, jak się farbuje włosy właśnie farbą z amoniakiem. Tu były naprawdę bardzo, bardzo dobrej kondycji moim zdaniem. Nie widzę, żeby się popaliły czy cokolwiek. Moje pierwsze farbowanie właśnie farbą taką troszeczkę delikatniejszą i na pewno będę kontynuować to, już więcej nie sięgnę po farby z amoniakiem, bo najgorzej właśnie bałam się, że nie zafarbują mi się włosy dobrze, że się nie rozjaśnią i tak dalej. Kolor jest piękny, nie ma żadnych odcieni jakichś takich szarych, nie wiem, mysich. Wiecie, jak te farby niektóre, które mają taki właśnie chłodny odcień, zostawiają na włosach taki fioletowy wręcz odcień. Nie ma czegoś takiego. Włosy są bardzo ładne, zresztą tak jak widzicie, bardzo naturalny, ładny blond i nie ma też odcienia żadnego żółtego. Naprawdę włosy wyglądają moim zdaniem bardzo, bardzo ładnie. Obejrzę się teraz, pokażę Wam się w ogóle z tyłu, pod włosami. Tak jak mówię, tył już miałam bardzo mało farby, więc...
Zawsze tak u mnie wychodzi, że odrost po prostu jest odrobinkę ciemniejszy od reszty włosów, ponieważ te włosy tutaj na dole, one były pięćdziesiąt tysięcy razy rozjaśniane, one były też balejaż na nie kładziony, rozjaśniacz, także one będą tutaj dużo jaśniejsze właśnie e, niż odrost, ale moim zdaniem wygląda to naprawdę fajnie. Spójrzcie. Samo farbowanie było wręcz przyjemnością, farba nie śmierdziała, nie piekło mnie w oczy, e, praktycznie w ogóle nie czułam jej na skórze głowy, e, też włosy, znaczy skórę głowy nie miałam odrętwiałej, jak nieraz właśnie mam po takich e, mocniejszych farbach już po zmyciu, po wysuszeniu skórę głowy mam taką odrętwiałą. Tutaj kompletnie nie było żadnego takiego dyskomfortu. Włosy pięknie pachną, moim zdaniem są błyszczące, zresztą tak jak widzicie bardzo ładnie wyglądają. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Muszę Wam powiedzieć, naprawdę jestem zadowolona e, i będę na pewno kontynuować właśnie farbowanie tą farbą Prodigy. Tylko prawdopodobnie kupię sobie jeszcze, jest fajny taki kolor białe złoto e, i chyba nie, im, nim będę chciała pofarbować następnym razem. Więc to jest właśnie efekt farbowania się tą farbą z L'Oreala. Ja jestem bardzo zadowolona. Napiszcie mi w komentarzach, czy Wy też się nią farbowałyście kiedyś, jaki inny kolor proponujecie właśnie z tej serii z Prodigy pięć. Także mam nadzieję, że filmik się Wam podobał i przydał. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, dajcie kciuka w górę, jeżeli filmik się Wam podobał. Oczywiście zapraszam Was do komentarza, do komentowania tego filmiku. Dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie. Ja idę na spacer teraz. Pa!